Cud finansowy w czterdzieści osiem godzin. Moc Archanioła Michała w Twoim życiu. Odmów tę modlitwę z wiarą przez trzy kolejne dni. Uwierz w cud. Archanioł Michał słyszy każde Twoje słowo. Czy wiesz, że jeden prosty akt wiary może całkowicie odmienić Twoje życie finansowe? Pokażę Ci, jak to jest możliwe. Ta potężna modlitwa do Archanioła Michała pomogła już tysiącom ludzi pokonać trudności i znaleźć drogę do dobrobytu. Pamiętam, kiedy sam przechodziłem trudny okres. Długi zdawały się rosnąć z dnia na dzień. Pieniędzy nie wystarczało na pokrycie wszystkich rachunków, a noce były przepełnione niemal nieznośnym niepokojem. Wstydziłem się prosić o pomoc, a jednocześnie nie wiedziałem, co dalej robić. Prawdziwa rozpacz w moim życiu. Wtedy podszedł do mnie przyjaciel i opowiedział o błogosławieństwach, które otrzymał dzięki sile Archanioła Michała. Powiedział: zaufaj, poproś go o ochronę, bo Archanioł Michał otwiera drogi i niszczy bariery. Zrobiłem to z łzami w oczach i sercem pełnym nadziei, klęcząc na podłodze z rękami wzniesionymi ku niebu. Pamiętam to, jakby to było wczoraj. I uwierz mi, rzeczy zaczęły się zmieniać. Jeśli kiedykolwiek przeszedłeś lub przechodzisz przez coś podobnego, ta modlitwa jest dla ciebie. Na końcu tego filmu poznasz potężną modlitwę, która może przynieść cud finansowy do twojego życia jeszcze dziś. Modlitwę, która łączy cię z boskimi siłami i pozwala, aby błogosławieństwa i obfitość spłynęły na twoją rodzinę. Dodatkowo poproszę cię, abyś podzielił się w komentarzach swoim świadectwem, ponieważ wiem, że ta modlitwa również stanie się punktem zwrotnym w twoim życiu. Wiara to fundament, który trzyma nas w pionie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Archanioł Michał to nie tylko symbol ochrony, ale także obrońca tych, którzy szukają sprawiedliwości, równowagi i dobrobytu. Pamiętaj o Salomonie, który prosił Boga o mądrość zamiast bogactwa. Bóg nie tylko obdarzył go mądrością, ale uczynił jednym z najbogatszych ludzi w historii. Mądrość i dobrobyt idą w parze. Prosząc o pomoc Archanioła Michała, prosisz również o rozeznanie, aby lepiej zarządzać swoim życiem finansowym i podejmować bardziej trafne decyzje. Teraz zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Weź głęboki oddech i poczuj obecność Archanioła Michała w swoim życiu. Pierwszy krok wiary, który powinieneś wykonać już teraz, to napisać w komentarzu: Archaniele Michale, ufam Twojej mocy i wierzę w cud w moim życiu.
Pisząc to, publicznie deklarujesz swoją wiarę i rozpoczynasz ten łańcuch przemiany. Pamiętaj, każde słowo, które wypowiadasz lub zapisujesz, jest jak ziarno, które może zakwitnąć błogosławieństwami. Napisz w komentarzu i poczuj się częścią tej wielkiej fali nadziei. Archanioł Michał już cię słyszy. O, Archaniele Michale, obrońco opuszczonych i przewodniku zrozpaczonych, dziś przynoszę przed Ciebie bóle i nadzieję Twojego ludu. Proste słowa, płynące z serc wołających o ochronę, szczere prośby, przepełnione wiarą i miłością. Panie, oto jesteśmy, tak słabi i czasami tak zagubieni. Szukamy schronienia pod Twoim świetlistym mieczem, prosząc, abyś chronił nasze dzieci, prowadził nasze rodziny, wzmacniał naszą wiarę, nawet w najtrudniejszych chwilach. Archaniele Michale, usłysz wołania Twoich dzieci. Wzmocnij moją wiarę i wiarę moich dzieci, przynieś radość sportu do naszego Kościoła. Chroń moją rodzinę przed wszelkim złem, widzialnym i niewidzialnym. Uwolnij mnie od złych i obłudnych ludzi, którzy często stają na mojej drodze. To słowa płynące z serca, Archaniele Michale, wypowiedziane ze łzami i nadzieją. O Archaniele Michale, nieustępliwy obrońco, dziś składam przed Tobą błaganie o pomoc finansową. Długi gromadzą się jak góry przed moimi oczami, a ciężar rozpaczy zdaje się mnie dusić. Niech Twoje światło otworzy drogi do dobrobytu. Niech drzwi, które były zamknięte, zostaną otwarte przez Twoją moc. Ześlij, Archaniele Michale, zasoby, by spłacić każdy dług, aby przynieść pokój mojemu sercu i mojej rodzinie. Naucz mnie mądrości w zarządzaniu tym, co otrzymuję, i pozwól mi dzielić się błogosławieństwami, które nadejdą. Jesteśmy słabi, Panie, tak bardzo słabi. Nasze dni są jak przelotny wiatr, jak kwiat, który rozkwita, by zaraz zniknąć. Ale Ty, Archaniele Michale, jesteś niewzruszoną siłą, jesteś skałą, na której możemy budować nasz dom, nawet gdy świat wokół się rozpada. Ile razy rozpacz próbowała nas pochłonąć? Brak pracy, rachunki, które się piętrzą, pustka na stole. Ale w Tobie znajdujemy siłę, by podnieść wzrok ku niebu i powiedzieć: Boże mój, moja ufność jest w Tobie, a Twój sługa Michał jest moją ochroną. Archaniele Michale, uwolnij nas od niewidzialnych kajdan, które nas więżą, od blokad, które uniemożliwiają przepływ błogosławieństw niczym obfity strumień.
Oczyść nasze domy, nasze serca, nasze umysły. Oddal wszelkie zło, które próbuje zająć miejsce tam, gdzie powinien królować miłość. Tym, którzy są bez pracy, otwórz drzwi, które wydają się zamknięte. Prowadź tych, którzy szukają środków na utrzymanie swoich rodzin. Archaniele Michale, wstawiaj się za każdą zmartwioną matką, za każdym wyczerpanym ojcem, za każdym dzieckiem, które spogląda na swoich rodziców w poszukiwaniu nadziei. O dowódco niebiańskich zastępów, jesteś strażnikiem bram raju, tarcza sprawiedliwych, lwem, który ryczy przeciw niesprawiedliwości. Jesteś jak ognisty mur otaczający lud Boży na pustyni, jak słup światła, który wskazuje drogę w najciemniejsze dni. Archaniele Michale, Twoja płonąca miecz rozcina więzy ucisku. Jesteś zwiastunem cudu, heroldem zwycięstwa. Gdy stajemy wobec zła, to Ty wołasz, któż jak Bóg? Nie ma nikogo większego. A kiedy odpowiedzi wydają się odległe, objawiasz się w ludzkich działaniach, w lekarzu, który troszczy się o nasze choroby, w przyjacielu, który wyciąga rękę, gdy otacza nas samotność, w osobie, która pojawia się z szansą, gdy wszystko wydawało się stracone. Archaniele Michale, działaj także poprzez hojne serca, które niczym boskie narzędzia dzielą się chlebem, oferują słowa pocieszenia i przypominają nam, że cud często przychodzi przez ręce tych, którzy wybierają miłość. Dziś, Archaniele Michale, proszę Cię, prowadź nas do cudu finansowego, do ulgi, której tak bardzo potrzebujemy. Zburz bariery, które uniemożliwiają pracę, które blokują dobrobyt. Naucz nas żyć z wdzięcznością, ale także prosić z wiarą, bo wiemy, że Twoje wstawiennictwo przed Ojcem jest potężne i skuteczne. Otwórz niebiosa, Archaniele Michale, i wylej błogosławieństwa bez miary, bo ufamy nie bogactwom, lecz Bogu, który zaopatruje. Pomóż nam pamiętać, że każda moneta, którą otrzymujemy, jest owocem Bożej dobroci i że możemy być narzędziami, by błogosławić innych, tak jak sami zostaliśmy pobłogosławieni. Przed Twoim niebiańskim ołtarzem dziękuję Ci, Archaniele Michale, za każdą walkę, w której byłeś przy naszym boku, za każdy moment, w którym Twoje światło rozświetlało nasze ciemności. Oddaję Ci moje życie, moją rodzinę, moją pracę, moje marzenia i trudności.
Przyjmij moją ofiarę wiary i miłości, bo wiem, że jesteś z nami w każdej bitwie. I ponad wszystko, Archaniele Michale, naucz nas ufać Bożej woli, bo nawet gdy nie rozumiemy drogi, wiemy, że prowadzi nas ku światłu. Archaniele Światłości, w tej chwili błagamy, spójrz na matki i ojców, którzy wołają za swoje dzieci i wnuki. Otocz ich swoją ochroną, uwolnij ich od niebezpieczeństw tego świata. Niech Twoja płonąca miecz będzie barierą między nami a wszelkim złem. Dla tych, którzy cierpią w samotności, bądź niewidzialnym przyjacielem, który pociesza. Dla tych, którzy walczą z chorobą, objaw się przez ręce lekarzy. Dla tych, którzy są bez celu, wskaż drogę swoim boskim światłem. Archaniele Michale, troszcz się o tych, którzy płaczą w milczeniu, którzy stawiają czoła niewidzialnym wrogom, takim jak lęk i niepokój. Przedstaw przed tronem Boga prośby o ukojenie cierpienia Twojego ludu, bo wiemy, że dzięki Twojemu wstawiennictwu żadna modlitwa nie zostanie zignorowana. O Archaniele Dobroci, postaw na mojej drodze właściwych ludzi oraz okazje, które otworzą drzwi do dobrobytu. Spraw, aby obfitość mnie dosięgła, nie tylko po to, by rozwiązać problemy dnia dzisiejszego, ale bym miał możliwość błogosławić innych w ich potrzebie. Skieruj przepływ finansowy do mojego życia niczym rzeka, która nigdy nie wysycha. Spraw, abym prosperował, nie odwracając serca od Boga. Oddal strach przed niedostatkiem i zasiej we mnie ufność, że Twoja obecność jest gwarancją, iż niczego mi nie zabraknie. O, obrońco sprawiedliwości, jesteś niczym tarcza Dawida, który stanął naprzeciw gigantów z siłą płynącą od Boga. Jesteś strażnikiem nadziei, jak gwiazda, która prowadziła mędrców do Zbawiciela. Kiedy wróg się zbliża, to Ty pojawiasz się jako niezłomna ściana, chroniąca nas przed strzałami wystrzelonymi z niewidzialnych rąk. Archaniele Michale, jesteś twierdzą, której nic nie wzruszy, ogniem, który oczyszcza nasze życie i sprawia, że odradzamy się na nowo. Tak jak Bóg uwolnił Izrael z Egiptu, ufamy, że również my zostaniemy uwolnieni od kajdan, które nas więżą, od strachu, niedostatku, beznadziei. A gdy obfitość nadejdzie, o święty Michale, obiecuję pamiętać, że to dzięki Twojemu wstawiennictwu mnie do niej doprowadziłeś. Dziękuję Ci za pokazanie, że Bóg zawsze zapewnia, nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się stracone.
Z wdzięcznością uznaję małe cuda, które już miały miejsce, i z wiarą oczekuję wielkiego cudu finansowego, który jest w drodze. Niech stanie się fundamentem do odbudowy mojego życia i narzędziem do błogosławienia tych, którzy znajdą się w moim otoczeniu. Za wszystko, co już uczyniłeś, Archaniele Michale, dziękujemy Ci. Za niewidzialne bitwy, które wygrałeś w naszym imieniu, za chwilę, gdy byłeś przy nas, nawet jeśli tego nie zauważaliśmy. Oddajemy nasze życie, nasze rodziny, naszą pracę i nasze marzenia. Twojej opiece powierzamy nasze dzieci, wnuki i nasze domy. Niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdej chwili trudności, a my, z wiarą, kroczmy w kierunku boskiego światła. Teraz Twoja kolej, aby stać się częścią tej fali wiary i przemiany. Kliknij przycisk Lubię to, potwierdzając, że przyjmujesz wszystkie błogosławieństwa, które do Ciebie płyną. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać więcej modlitw i wiadomości, które mogą odmienić Twoje życie. Tutaj jesteśmy rodziną wiary i chcemy, abyś był jej częścią. Zostań wojownikiem wiary, ale nie zatrzymuj tych błogosławieństw tylko dla siebie. Podziel się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, rodziną i wszystkimi, którzy potrzebują słowa nadziei. Razem możemy szerzyć światło Archanioła Michała i nieść błogosławieństwa do najdalszych zakątków. Liczymy na Ciebie, dobrze? I zanim wyjdziesz, nie zapomnij kliknąć w kolejny film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Kontynuuj przyjmowanie błogosławieństw Archanioła Michała, wykonując codzienne obowiązki. Niech ta fala wiary przemienia każdą chwilę Twojego życia. Odmów tę modlitwę z wiarą przez trzy dni z rzędu. Uwierz w cud. Archanioł Michał słyszy każde słowo płynące z Twojego serca. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Amen.